Czas na podejście drugie z laptopem przeznaczonym dla was. Poprzedni laptop cały czas czekam na sito, żeby zrebalować nowy procesor. Już tego nie będę robił drugi raz, bo to dwie godziny wyjęte z życia. Dlatego kupiłem nowy, nowego H P K. Sporo waży. O, tutaj lekki strzał. Z Niemiec. Hmm, taki standardzik. Mi się wydaje, że ten model jest ekstremalnie popularny w Polsce, jak i za granicą. Widziałem go wiele razy, wiele razy pisaliście, czy naprawię wam takiego laptopa. No dużo ich jest, bardzo dużo. Tu był taki balans między nowym laptopem a niską ceną. Sprzedam laptopa H P, model R T L osiem, <laughs> to nie jest ten model, to jest model, nie wiem, karty sieciowej, tak, radio model. <laughs> Pan podał y, model karty sieciowej zamiast model laptopa, to jest model laptopa piętnaście myślnik A C, to jest model laptopa. W bardzo pięknym stanie, tak jak na zdjęciach, z, z zasilaczem. Laptop jest uszkodzony i się nie włącza lub nie załącza. I tyle, jeśli chodzi o usterkę. No co, podłączymy zasilacz i zobaczymy, czy się nie włącza. Mam nadzieję, że się nie włączy. No to spójrzmy, co nam pokaże wykres. Uwaga, trzy, dwa, jeden, podłączam, pyk. Oczywiście, totalnie zero pobór. Pobór zero. Co nam mówi pobór zerowy? To teraz powinno się przynajmniej włączyć to ładowanie baterii, bateria jest wsadzona, no nawet jeśli by się nie włączyło, to tak, to i tak układ ładowania pracuje, trzy trzy wolta L D O się pojawiło, zasilam K B C, K B C czuwa nad wszystkim, nad wszystkimi parametrami, więc pobór jakiś minimalny musi zawsze być. Teraz jest zero. To oznacza, że już nawet sam charger nie jest zasilany. Zaraz zobaczymy, może charger jest zasilany, może, może jeszcze jest mała szansa, że charger jest zasilany, bo on naprawdę może pobierać bardzo mało, że tutaj może tego nie widać. Hmm. E, bo naprawdę wygląda, kurczę, żeby nie było uszkodzone samo gniazdo. E, trochę śmieszna naprawa wtedy. Ale te gniazda w tych modelach też również się uszkadzały. I z tego co tutaj widzę, wygląda ok, wygląda ok. No, totalny zero poboru. Czyli co, standardowo sprawdzamy charger, dlatego że charger jest zasilany w pierwszej kolejności. Oczywiście mamy główną linię i mamy nasze gniazdo zasilania. I te gniazdo zasilania jest połączone przez dwa MOSFETy wejściowe. I te MOSFETy mogą być uszkodzone na, na przykład na rozwarcie, ale tymi MOSFETami steruje nasz charger i charger jest zasilany bezpośrednio z zasilacza przed tymi MOSFETami. I gdy on sprawdzi, że wszystko jest ok, to dopiero powie: hej, załączamy te MOSFETy i załączamy zasilanie na główną linię zasilania. Rozbierzmy go, zobaczmy. I już widzę, że to było rozbierane. Tutaj są takie zaślepki gumowe, pod którymi jest śruba. I <laughs> patrzcie, jest pomylona lewa z prawą. Widzicie? Tu jest okrągłe, a tu jest ostry kąt. I już było to rozbierane. Dlatego, że nawet tutaj jest takie pęknięcie, które bardzo często występuje, gdy tego laptopa się otwiera dosyć nieumiejętnie, jego tam się wygina. Tutaj jest słaby punkcik, to się pęka, więc mam nadzieję, że tylko dysk był wymieniany, ale jeśli jest totalny Armagedon, nie będę obrażony.
Co to jest? Co? <laughs> Okej. To jest chyba niemiecki sposób na usuwanie danych. Aaa, dane! Usuńcie się z tego dysku permanentnie. Pan go otworzył, przejechał śrubokrętem po dysku H D D i go złożył z powrotem. Mm. Uuu. Pan chyba nie tylko dysk H D D przejechał śrubokrętem, ale i zahaczył o płytę główną. Patrzcie, tu jest dławik urwany. Tutaj jakieś elementy poprzestawiane, fizycznie pourywane troszeczkę, tutaj przejechane. Uuu, chyba pan Niemiec się zdenerwował na tego laptopa. Uuu, tutaj kondensator wyfrunął, elektrolityczny. Tutaj kolejny, też kondensator. Pan Niemiec był bardzo, bardzo zły. Wyciągam płytę główną i oglądam ją dokładnie. O nie! Jakim to trzeba być człowiekiem? Widzicie? Przycięty kabel E V D S. <laughs> I kabel od zasilania jest też przycięty. I kabel od anteny jest przycięty.
Co ja ci zrobiłem?
Co trzeba być ch**em, co? No nie. No nie, no nawet audio jest obcięte. Taśma od C D ROMu jest przecięta. Gościu był
Ja mogę jechać i do Berlina z tobą.
jeden przewodzik od wentylatora się uchował. Kurka wodna. Pierdziele. Co? Od ramu jest uszkodzone. Co jest nie tak z tym gościem? Chyba wiedział, że do Polski idzie. Tak wygląda dysk twardy, całkowicie zmasakrowany. A co powiecie, jak, jak się uda naprawić tą płytę główną, to może naprawimy ten dysk twardy i zobaczymy, jak ten pan wyglądał. Ale może byśmy zrobili taki test, czy po takim uszkodzeniu dysku twardym osoba, która jest bardzo mocno zmotywowana, jest w stanie wyciągnąć wasze dane osobowe. Zajmiemy się najpierw płytą główną.
Udało się teoretycznie zrobić, kondensatorki wymienione, rezystorki wymienione, ale nie ma do tego schematu, więc bez tej płyty na części do porównania, bo mogłem sobie zobaczyć, jaki tu był kondensator. Jak widzicie, nie wylutowywałem tych kondensatorów z, z tej płyty głównej, po prostu zobaczyłem, co tutaj jest, wziąłem sobie z innych części. Tam, gdzie nie ma schematów, takie płyty na części są bardzo dużo warte, więc teraz głupio to wszystko powylutowywać i nie wiedzieć, co tam dalej jest. Dzięki! Dzięki! Kolejne ale! Tu jest totalnie wszystko pocięte. Lutowanie L V D S-u to już jest troszeczkę przesada. Tutaj są sygnały różnicowe, więc tutaj takie lutowanie, sklecanie tego wszystkiego jest średnie, średnie. Ale również mam obudowę na części, więc zobaczmy na niej. Hmm, tutaj. Okej, mamy termowizję, zobaczmy, bateria BIOS jest wyciągnięta, więc teoretycznie powinien się tam jakoś tam uruchomić. H P ki czasami się uruchamiają same, czasami nie, różnie to bywa. Pyk. Okej, jakiś pobór jest. Czyli muszę nacisnąć włącznik. Wyciągnąłem sobie włącznik z tamtej płyty głównej, ale nie powinien się teraz włączyć z włącznika, dlatego że mamy sygnał e, L E D w stanie niskim, czyli o.
<laughs> Włącznik też jest rozwalony. Totalnie wszystko na tej obudowie jest rozwalone. Chciałem to włączyć tak, spróbować, dlatego że muszę teraz to od-, odchylić. Uwaga, procesor jest tutaj. Załączam. Ach, odłączyłem włącznik. Załączam! Wentylator się kręci, ale procek no tak nie startuje za bardzo. Tak nie startuje. Procesor nam nie startuje. Procesor jest totalnie zimny. To niedobrze. A sobie obróciłem płytę główną na drugą stronę. Jak widzicie, na termowizji mamy punkcik. Mamy punkcik, który wyraźnie daje nam znać, że coś jest. Hej, tutaj spójrz na mnie. Ale tylko właścicielom termowizji, więc radzę zainwestować. To jest ten układ tutaj. To jest przetwornica zasilania C P U. Ona nam rozmawia z C P U, jakie C P U chce zasilanie mieć, ile tych voltów, ile amperów, czy załączać, czy nie załączać. I ona w tym momencie ma punktowe wyświetlanie. Zobaczmy pod mikroskopem, jak ten układ wygląda i już chyba wszystko wiecie, że to była pierwotna usterka, która spowodowała brak uruchomienia się procesora i wtedy osoba, która to zrobiła, to zrobiła. Aaaa! Patrzcie, to jest dokładnie ten tutaj punkcik, który nam tutaj świecił, czyli no nie za bardzo można było widzieć. Oczywiście przyglądałem tą płytę główną wcześniej pod mikroskopem te okolice. Zwróciło moją uwagę już wcześniej ten tutaj taki topnik ciemny, który tutaj tak lekko wystaje, właśnie w tym miejscu, gdzie jest ten punkt, tu jest ten punkt, a tutaj tak ten topnik wystaje. No patrzcie, no, no szału nie ma, wydaje się, że to jest taka po prostu fabryczna rzecz, że jakieś tam resztki topnika, ale to znaczy, że w tym miejscu się ten układ zagotował, że ta linia tutaj... Wymieniamy hultaja. Okej, zobaczmy teraz. Włączam zasilanko.
I włącznik. Włącznik! Zwarcie jest chcę zrobić. Pyk. Tak, włącza się. No i uruchamia się, patrzcie, ruszyła machina, nic jej nie zatrzyma. Procek wystartował. Tak, dobra, wyłączam. Oczywiście sprawdziłem wcześniej oporności na C P U, żeby ta robota w ogóle miała jakikolwiek sens, więc te oporności były ok, dlatego robiłem dalej, ale już o tym nie wspominałem, zapomniałem, teraz macie feedback, że procesor był teoretycznie sprawny, ale czy jest sprawny? Podłączam chłodzenie, zobaczymy. Zasilanie i włącznik. Hmm, może inny RAM wsadzimy? No, jest różnica w poborze, jak widzieliście chyba. Tylko taki pik. O. Jest różnica, jest, pracuje, pracuje. Robi się reset? Tak. Czekam ten reset, tak, tak, dzieje się. Bateria BIOS jest wyciągnięta, więc robią się resety. Bum, działa! RAM jeszcze jest uszkodzony. I to jest... Patrzcie, to jest oryginalny RAM, który był w tym laptopie. Zmasakrowany. Czy ta osoba bała się, że jej prywatne zdjęcia, dane są zapisane jeszcze tam w pamięci ulotnej RAM? Teraz trzeba ten laptop przetestować, ale tak się składa, że nie mam dysku testowego S S D, gdzieś mi zaginął. Więc może przetestujmy to na tym oryginalnym dysku, co wy na to? Naprawmy ten zepsuty dysk. <laughs> Kurde, jaki zmasakrowany. Jedziemy! Okej. Okay. Talerze chyba całe, tylko elektronika do naprawy. Kurde, ale tu ostro przejechała.
Sobie sprawdziłem, jak to wygląda i tak, tutaj mamy RAM, RAM jest pęknięty, taki był strzał, taki był strzał z tej strony, że to jest takie porządne wgniecenie i pani no dobrze wycelowała, dobrze, mogłaby lepiej wycelować, no ale, ale RAM rozwaliła, więc tutaj ta płytka już tak średnio się nadaje z tym potężnym wgnieceniem. Tutaj mam nasz mikroprocesor, tutaj natomiast mamy sterownik silnika, więc sterownik silnika, RAM, no to można to ominąć. Procesor też na pewno ma jakąś wbudowaną pamięć, więc można, trzeba będzie go przerzucić, ale na pewno trzeba będzie przerzucić tutaj naszą pamięć C M O S, które jest firmware. Tutaj mam dysk twardy od PlayStation cztery Pro, który gdzieś tam sobie znalazłem w starych gratach i to jest dokładnie jeden terabajt, dokładnie ten sam i on tutaj ma tylko jedynie miesiąc różnicy, nawet nie cały miesiąc, pół miesiąca, to jest szesnastego juni dwa tysiące szesnastego, to jest januar dwa tysiące szesnasty, to nawet nie, a nie podali dnia. Januar, feb-, może więcej, januar, februar.
Twelfth, twelfth of April.
O dobra, sorry. Różnica czasu jest troszeczkę większa, no ale w każdym razie spróbujmy to wymienić. Elektronikę przemieniając na początku jedynie firmware'y, kostki firmware'u. Kurczę, głowica jest zablokowana, słyszycie to? Jest to małe wgniecenie na obudowie z góry i chyba silnik nie może wystartować. Tu z tej strony też jest wgniecenie, więc albo silnik się nie może zakręcić, albo jest zablokowana głowica, ale chyba silnik jest ma problem. Tak, ma problem z zakręceniem. Na początku sprawdźmy, czy jest połączenie ze wszystkimi uzwojeniami w silniku bezszczotkowym, bo to jest oczywiście silnik bezszczotkowy i patrzcie, tu mamy cztery piny, a zwykle mamy przecież sterowanie trzema fazami, więc tutaj jest po prostu sztuczny punkt neutralny. I tak, udało mi się to pomierzyć i wychodzi na to, że sztuczny punkt neutralny jest dokładnie w tym miejscu, a to dlatego, że patrzcie, tutaj mamy jeden przecinek siedem ohma, jeden przecinek siedem ohma, jeden przecinek siedem ohma. Wszędzie porówno na, na tych trzech fazach. A gdy sobie na przykład połączymy teraz tak, to już będzie szło przez dwie fazy, czyli przez dwa lub więcej uzwojeń, zależy od ustawienia szeregowo kilka uzwojeń. No ale patrzcie, trzy dwadzieścia siedem już jest sumowane każde inne. Czyli tutaj jest nasz sztuczny punkt neutralny. Czyli wszystko się zgadza, jest połączenie, wszystko jest ok, nawet mogłem sobie porównać z tym dyskiem twardym. Niestety została najgorsza możliwa rzecz, czyli przełożenie tej obudowy. Nie mam komory bezpyłowej. No ale co, no ale chyba sobie poradzimy, nie? Żyjemy w Polsce, poradzimy sobie. I tak, tutaj sobie zrobimy takie coś, to jest wyciąg powietrza, który będzie zasysał cały kurz, a my postaramy się to zrobić dokładnie w tym miejscu, żeby był cały czas ciągły obieg powietrza, cały czas zasysanie tego pyłu. Pyłek jest leciutki, więc zostanie od razu wciągnięty, a my postaramy się tutaj to robić, więc każdy pył, ten ruch powietrza, wszystko będzie zasysał teoretycznie. Zróbmy to. Zmarnujmy mój sprawny dysk jeden terabajt. W celach nauki. Nie mam nic na swoje usprawiedliwienie. Czy zakręci? Kręci. <laughs> Coś tam wykrywa. Ok, wykrywa nam dwa dyski. Dysk E i F, ale tutaj jest... Urządzenie nie jest gotowe. Hej, no to w naszej budzie testowej jest nasza płyta główna, którą naprawialiśmy i wszystko śmiga, wszystkie sterowniki, karta graficzna, wszystko jest, bateria. Bateria się ładuje, trzy procent już i internet, wszystko jest, wszystko śmiga. Dysk twardy. Oczywiście tam te uderzenie mogło nam uszkodzić samą oś, na której pracują talerze i to mo- mo- może mieć problem, lub przy tym uderzeniu mogła się uszkodzić głowica, a głowica jest bardzo delikatna, uszkodziła się, mo- może nie działać, albo nawet po rozszczelnieniu obudowy mógł tam nawet najdrobniejszy pyłek wpaść i gdy wpadnie pod głowicę, głowica się również uszkodzi, więc jest bardzo dużo możliwości, ale prawdopodobnie po tym uderzeniu jest problem <laughs> z głowicą lub osią talerzy. Ale nie jestem specjalistą w odzyskiwaniu danych. Na rynku polskim jest bardzo dużo profesjonalistów odnośnie odzyskiwania danych, więc oni by sobie z tym bez problemu poradzili. Ja mam no, no, z tym jeszcze za małe doświadczenie. Na razie tylko sobie tak dla zabawy mogę popróbować. Może kiedyś sobie przysiądę bardziej w, to, w ten temat, ale na razie Laptopy są bardziej ciekawe. No to lecimy z konkursem, to jest ta obudowa, która ma pocięte L V D S, te wszystkie kabelki są pocięte, ale mamy te wszystkie końcóweczki, więc możemy sobie posklecać i tak naprawdę mieć sprawny teraz, bo wystarczy połączyć kabelki, tak? Proste. Tak naprawdę proste, no ale jak powiedziałem, z L V D S-em trzeba to dobrze zrobić, przede wszystkim zachować skręcenie par różnicowych, czyli ta skrętka dwóch par, jak i zachować ciągłość ekranowania, żeby tam nie było zakłóceń. Więc to jest do zrobienia bez problemu, każdy teoretycznie może sobie z tym poradzić, kto ma lutownicę, no i mikroskop może mógłby się przydać troszeczkę. Pytanie konkursowe. Czy zrobisz wszystko sam, te kabelki posklecasz i to będzie wszystko śmigało? Czy zakupisz jakieś części jak taśma L V D S? No i do czego wykorzystasz ten laptop? Może ci jest naprawdę bardzo potrzebny. I to jest fajne, dlatego że jeśli coś ci jest bardzo potrzebne, nie masz nawet na to kasy, zwykłą lutownicą z Lidla, z Biedry, poświęcając pół dnia na te kabelki, będziesz miał naprawdę fajnego, bo tu mam kartę graficzną i piątka, której to jest generacji? Szóstej generacji. Sądziłem, że wyższa generacja. Szóstej generacji piątka i Radeon. No już można sobie na nim ładnie popracować. Więc komentujcie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeśli tak, to dajcie lajki, subskrybujcie i nie zapominajcie o moich partnerach, z którymi współpracuję, czyli Morelenet oraz T M E. Jeśli macie laptopa takiego i innego do naprawy lub inny sprzęt elektroniczny, to macie formularz zgłoszeniowy pod filmem w opisie, więc tam się zgłaszajcie. Jest tam również serwis audio. Widzimy się za tydzień. Cześć! A, zapomniałem wam powiedzieć. Napisałem do tego sprzedawcy, co się stało z tym komputerem, człowieku, dlaczego jest taka masakra. I on mi opisał, że to jego dziewczyna e, dała mu tego laptopa i on nic nie wie. Dlatego w połowie filmu zacząłem mówić ona, a nie on. Tyle, taki mały P S.